W związku z dekarbonizacją gospodarki odejdą stąd te dwa główne fundamenty, kopalnia i elektrownia, że bez podjęcia nowych wyzwań możemy znaleźć się w poważnych tarapatach. Przewidując taki scenariusz, zaproponowaliśmy to, żeby na terenie naszego miasta zorganizować dużą strefę gospodarczą o parametrach nie gorszych niż gliwicka strefa, nie gorszych niż tyska, która będzie miała znaczenie już nie tylko dla Jaworzna, ale również dla regionu, a w dalszej konsekwencji, jak się okazało, również dla kraju. Przyglądając się również możliwościom całego regionu, to to jest najprawdopodobniej jedno z ostatnich i niewielu miejsc, na których można zlokalizować duże przedsięwzięcia gospodarcze.
To jest potencjał. trzysta hektarów tak dobrze uzbrojony, świetnie położony. Potencjał ludzki, przecież tu sto kilkanaście tysięcy młodych ludzi co roku uczy się. Dzięki takiemu terenowi to jest ogromna szansa walczyć o najlepsze projekty.
Jeżeli kotwicą ma być fabryka samochodów elektrycznych, to zwróćcie Państwo uwagę, to się idealnie wpisało w to, co się stało ostatnio decyzją Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o zakaz wprowadzania do obrotu samochodów spalinowych tak naprawdę już bardzo wkrótce.
Izera to jest nasze takie e, sztandarowy projekt, pierwszy samochód elektryczny, ale wokół tej Izery powstaną dziesiątki innych, mniejszych, większych e, inwestycji, które stworzą potencjał dla małych, średnich polskich firm, które dzisiaj pracują w Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Ta strefa trochę będzie wyglądać inaczej. My chcemy, żeby ona już była samowystarczalna energetyczna, była zieloną strefą.
I widzimy jeden z bardzo ważnych elementów, a mianowicie spora farma fotowoltaiczna. Ale fotowoltaika to nie tylko ta farma, ale to są również dachy budynków wszystkich przedsiębiorców, którzy tutaj się zlokalizują.
Żeby tam były też elementy zieleni, elementy ścieżek rowerowych, jakaś e, infrastruktura wokół tej strefy, żeby tam się przyjemnie w tej strefie e, pracowało.
Także teren zielony zostaje tutaj. Zostawiamy również część terenu zielonego od wschodniej części miasta, łącznie około dwudziestu pięciu hektarów.
Szacujemy, że powstanie u nas w mieście dodatkowych dziesięć do piętnastu tysięcy miejsc pracy, dlatego wspólnie ze strefą ekonomiczną, z innymi partnerami staramy się o powstanie w mieście branżowego Centrum Umiejętności. To bardzo zaawansowana formuła kształcenia w zawodach technicznych, specjalistów, fachowców, którzy mają zasilić jako przyszłe kadry te przedsiębiorstwa, które tam powstaną.
Jesteśmy na bardzo dobrej drodze, prace trwają, cały czas się mieścimy w założonych harmonogramach.
Rozmawiamy oprócz Izery z wieloma inwestorami, którzy są poważnymi inwestorami, którzy są zainteresowani, więc wkrótce Państwo na pewno będą mo- mogli od nas usłyszeć, no, myślę, że dobre, radosne e, informacje.